Skanowanie biorezonansem rozpoczynamy od wybrania, jakie narządy, układy nas interesują. Zawsze patrzę na układ pokarmowy, ponieważ jelita to nasz drugi mózg. Następnie patrzymy na inne układy, zwłaszcza te, które czujemy, że sprawiają nam problemy. Mamy duże możliwości, w tym układ pokarmowy, a w nim takie narządy jak żołądek, wątroba, jelito. Następnie układ oddechowy. Kolejny to układ moczowo-płciowy, układ sercowo-naczyniowy, system wykrywania krew i limfa, układ hormonalny, system nerwowy, układ szkieletowy, w tym kręgi kręgosłupa oraz pasożyty, wirusy, bakterie. Zaczynamy skanowanie poszczególnych narządów. Podczas skanowania narządów mamy wykres, który pokazuje nam procesy anaboliczne i kataboliczne. Daje nam to obraz, w jaki sposób dany narząd pracuje i które procesy przeważają w naszym narządzie. Następnie sprawdzamy sobie dany narząd, układ czy też przekrój i patrzymy, jakie zaburzenia energetyczne mogą w nim występować. Mogą te zaburzenia energetyczne występować w postaci zarobaczeń, czy też zapalenie jelit i żołądka, zapalenie jelita grubego i cienkiego lub jakieś, lub jakieś inne mogą występować zaburzenia. Może być to zaburzenie objawiające się też jako na przykład nadciśnienie, kamica nerkowa, kamica żółciowa, czy też, no bo tak jak wcześniej wspomniałam, czy też inne jakieś zaburzenia, w zależności od narządu. Jeśli na przykład chodzi o jelito cienkie czy jelito grube, to dokładnie możemy sprawdzić, jakie pasożyty, czy też bakterie, czy wirusy aktualnie w nim jakby bytują i które są w nadmiarze.